To jest już ich drugie starcie. I nie ostatnie, więc muszą oszczędzać siły. Piękna wędka, ale no zdecydowanie nie trafiony ten cios. Także tak, słońce świeci, piękna pogoda dzisiaj, trawka se rośnie, farba schnie, jest pięknie. Chociaż trochę mnie noga boli od rana, także jakoś tak jest trochę niefajnie. A oni walczą tak w ogóle. 3, 2, 1, stój. No i ruszyła walka. Idą łeb w łeb, jak Państwo widzieliście. Jak NPC-ty w grze RPG po prostu.
Tutaj duża taka jakby kondycja fizyczna, widzę, w sensie siłowa, żeby utrzymać
Jakie masz dla mnie zadanie, ser? A co ja będę coś gadał w ogóle? No Berek tutaj próbuje swojego przeciwnika doprzeć do bramek. O, są punkty, wreszcie są punkty. Takie po prostu mocne, mocne ciosy w nogi. No ale piękne uderzenie w głowę. No i ta końcówka zaczyna już być nieco bardziej emocjonująca. Ale uwaga, 3, 2, 1, stój! Jeszcze wyłapać takiego Bernard Kuta.